Witajcie moi drodzy, z tej strony Hudson i dzisiaj będę grał w Scrap Mechanica. Kolejny odcinek to będzie i chciałem wam dzisiaj zademonstrować, co zrobiłem w nowym save'ie. To jest stacja Januszowice wąskotorowe. Tak, tu będę budował sobie kolej wąskotorową, już mam tutaj nawet mam lokomotywę i pojazd testowy też. Stacja jest częściowo zrobiona i tam tor szlakowy. Tak z góry to chciałem wam pokazać, no i będę taką miniserię robił z tej mapki. Co się tu będzie zmieniało na bieżąco i tak dalej, nie? I w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić sobie kolejny pojazd tutaj, żebym mógł się przemieszczać. To będzie wagon motorowy, ten M B D X dwa, chyba on się tak nazywa. Nie jestem do końca pewien, tak naprawdę nazwa jest jego, ale wiem, że chciałbym sobie go zrobić na taką małą linię, te będą raptem trzy, może cztery stacyjki. Nie będzie się opłacało robić długich składów do tej lokomotywy podczepionych. Mhm. No i chciałbym sobie go wykonać. No i wszystko jest oczywiście na modyfikacji Grego, którego pozdrawiam serdecznie, gdyby nie on, bym nie mógł tego robić. Ha, ha, ha. No, no ja tak w ogóle to siedzę na kiblu. Już nie. Teraz punkt widokowy sobie zrobiłem, żeby widzieć tu wszystko. O, pokażę wam tutaj tą lokomotywę. To J K D, Januszowicka Kolej Dojazdowa. I, o, i tak ona się prezentuje. Drzwi sobie zamkniemy. Klakson oczywiście obecny. Tu jest wejście do przedziału maszynowego, tam są dwa silniki, tam i tak dalej. No i można by po pojechać kawałeczek tym torem. Tutaj te zwrotnice, tu miałem taki problem, żeby je porobić. No, jedź! Halo, proszę, proszę się ruszyć. No. O, puściło. Trochę tory zarosły, nie? Ale pociąg jeździ. O, o, oj, przedobrzyłem chyba z prędkością. Dobra. Dobra, to ja sobie tą lokomotywę wstawię na tor. No i zajmę się budową tego wagonu motorowego. Więc zapraszam na timelapsa. O, budowa będzie dość nudna, jak tak mi się wydaje. I to będzie... I zrobię z tego timelapse, będzie szybciej. No to do zobaczenia za chwilkę.
Ok, witajcie po timelapsie. Tak się prezentuje nasz pojazd, już skończony i pomalowany. O, proszę bardzo. To jest jego wnętrze. O, tu mamy wejścia niego. Druga kabina. To jest jakby pierwszą od niego. Pierwszą, no. Kabina, a z niej się steruje. O, tak to powiemy. O, jeździ. Na razie torów jest mało. Hmm, ciekawi mnie tylko jedna rzecz. Czy tutaj podbije go? Podbiło. Okay, trzeba, trzeba będzie nad tym popracować tutaj. O. No, wagon jeździ. Jak widać. Jeszcze nie, nie trąbi, ale... O, tutaj mam tu są silniki, tak fajnie skitrane. Drzwi się otwierają. Można wsiąść bez problemu. Tymi raczej będzie delikatny problem wsiąść, ale tamtymi można śmiało włazić. No i jak tutaj tą, tą, tą windę tu postawił, nie wiem kto za bardzo. Trudno, trzeba ją będzie zdemontować. I... No, ja chcę ją zdemontować, halo. O. Proszę bardzo, już jej nie ma. A, i otwarłem sobie klapę tam. No ma też taką takie heksoidalne, heksoidalne malowanie. Nawet fajnie się prezentuje.
No, ale osobiście uważam, że lepiej mi ten, ta L X D dwa wyszła. Ten jest chyba ciut za wąski. Może to poprawię później, może nie, zobaczymy. Na pewno w tej formie będzie udostępnione na, war-, na warsztacie Steam. No i będzie w opisie do tego filmiku podane wszystko, jak pobrać i ten link do pobrania. O! No, czasami ciężko się tędy przełazi. No, siądę sobie z tej kabiny. Zrobię sobie screenshotcik teraz. Dobrze, to ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. No. I do usłyszenia. Na razie.